Za nami szósta edycja Letniej Akademii Futsalu w Tarnowie. Celem akcji jest propagowanie sportu wśród najmłodszych i wprowadzenie do futsalu, które może być świetnym uzupełnieniem w treningu piłki nożnej na trawie.
To nasze działanie tutaj zebrało grupę ponad dwudziestu dzieciaków, dwudziestu młodych ludzi, ponieważ staramy się, by te gry, tak jak dzisiaj jest dzień takich gier futsalowych, gier zadaniowych, staramy się, by te, te gry były zróżnicowane, by właśnie wszystkie grupy wiekowe grały ze sobą, bo chodzi przede wszystkim o zapoznanie z dyscypliną, o, o pokazanie, czym się różni futsal, jakie są główne zasady, jaka jest główna myśl futsalu. Tak by ci zawodnicy, którzy tutaj biorą udział, a są to zawodnicy również z boisk trawiastych, mogli troszeczkę ten swój warsztat przez te dziesięć dni podreperować.
Ja chciałam na początku chodzić na siatkówkę, ale chciałam spróbować piłki nożnej, bo wszystkie dziewczyny chodziły na siatkówkę, a ja chciałam spróbować czegoś nowego. Więc postanowiłam wybrać piłkę nożną i potem mi się to spodobało, więc trenowałam dalej.
Projekt zrealizowany został w ramach działań Urzędu Miasta Tarnowa Lato w mieście.